Z Sejmu i z Senatu takie dzieci jak Kamilek z Częstochowy nie żyje, to przez was chamy z Sejmu i Senatu trzyletnia Hania z Kłodzka nie żyje, to przez was chamy z Sejmu i Senatu nie żyje dwunastoletnia Kinga, która się powiesiła.
Ciągle w tym samym miejscu, w tej samej sprawie. Komisja do spraw petycji ma dzisiaj po raz kolejny znaczy się zajmować tą sprawą opieki nadrodzinnej i alienacji rodzicielskiej.
I takich dzieci w Polsce jest cała masa. Dlaczego?
Nic nie udaje się zrobić.
Dlatego, że zawsze ten sam schemat był przy każdej z tych tragedii.
Ekipy się zmieniają. Dokładnie.
Pierwsza rzecz, odizolowany od dziecka ojciec.
Tak był
Druga rzecz, patologia w domu, na które sąd rodzinny i kuratorzy nie zwracali uwagi, wręcz przeciwnie, wspierali patologię separowania dzieci od ojców.
Mieliśmy nawet kac przez chwilę dzisiaj. Także. No, są dostatecznie zabezpieczone. Nie tak dobrze, jak powinno być, ale
No i wyniki są. Tak się wszyscy podniecaliście.
strasznie.
Ustawa Kamilka, biedny Kamilek. To gdzie chamy byliście przez tyle lat, że dopuściliście chamy do tego, że przez to, że ojciec nie mógł z dzieckiem się widzieć, to dziecko zostało zamordowane przez gacha mamusi i przez mamusię.
Okej, zawsze tu za domem. Słonko.
Kamilek z Częstochowy, trzyletnia Hania z Kłodzka, która zginęła w męczarniach, bo bandyta, gach matki kopnął dziecko trzyletnie, a ojciec przez sędzię rodzinnego i całą was, waszą bandę chamy był separowany od dziecka. Dwunastoletnia Kinga, odizolowana od ojca, molestowana przez gacha mamusi. Poskarżyła się cioci, jak pojechała na wakacje do ciotki, co się dzieje.
Oj, to oknem powietrze, poza kadrem.
Ciotka zgłosiła sprawę na policję, napisała pismo do sądu rodzinnego, chciała przejąć opiekę nad tym dzieckiem. Kto się nie zgodził? Wy chamy z Sejmu i Senatu? Takie same chamy jak wy, sędziowie rodzinni. Z powrotem to biedne dziecko trafiło do molestujących ją przestępców. Dziecko się powiesiło, dwunastoletnia Kinga. I wszyscy, i takich, proszę Państwa, sytuacji, takich tragedii dzieci jest cała masa. I tak jak powiedziałem, zawsze jest wspólny mianownik. Alienacja rodzicielska. Zawsze ojciec jest izolowany od dziecka, natomiast gach matki, przestępca, Ma nieograniczony dostęp do dzieci. Czemu tak jest? Dlatego, że chamy z tego budynku i z tego budynku, nieważne z jakiej opcji, ponieważ wszyscy tutaj jakoś zadziwiająco idziecie ręka w rękę, dopuściliście do tego, że w Polsce, proszę Państwa, jest, są dziesiątki tysięcy dzieci sztucznych sierot, które nie widzą ojców, ponieważ tak działa ten system, proszę Państwa. A potem się dziwicie, że szpitale psychiatryczne dziecięce przepełnione. Byliście chamy w szpitalu dziecięcym psychiatrycznym? Bo ja byłem setki razy, wy chamy, i wiem, kto tam jest. Większość dzieci to są dzieci z rodzin rozbitych, proszę Państwa. A większość tych dzieci z rodzin rozbitych jest alienowana od ojców. Taka jest prawda niestety.
I powiem tylko do tego tyle, troszeczkę może inaczej w formie, ale dokładnie tak samo w treści, że bardzo dużo, bardzo dużo badań na całym świecie jednoznacznie mówi, że dzieci, które są wychowywane bez ojca, oczywiście bez matki również, natomiast mówimy tu o tym, co się dzieje u nas najczęściej, czyli o izolacji dziecka od ojca i ojca od dziecka. Dzieci wychowywane bez ojca to są dzieci, które znacznie częściej popełniają jakieś e, przestępstwa, to są dzieci, które mają kłopoty z jakąś aklimatyzacją i jakby z jakimś w ogóle normalnym społecznym, y, społecznym działaniem. Y, I to jest tak, że, y, że to jest rzecz oczywista, no po prostu oczywista, oczywista oczywistość.
Do góry, do góry, do góry. A, dobrze, dobrze.
A Państwo się tak zachowujecie, jakby to było, nie wiem, dziwne, jakby to było wszystko jedno, a to najwyżej będzie jeden rodzic mniej, tak jakby było ich tam tysiąc i tam tych rodziców można jednego odjąć, to wszystko jedno, to po prostu. I to, to co Piotr powiedział, jest jeszcze ujmowane w taki kul- bardzo kulturalny sposób, który warto zapamiętać jako zdanie. Otóż w Polsce, w Sejmie, ale najwyraźniej i w Senacie, i znaczy w sądzie oraz w Senacie i w, w Sejmie jest taka maksyma najwyraźniej, która obowiązuje, że najgorsza matka jest lepsza niż najlepszy ojciec. Czyli krótko mówiąc, do tego, co Piotr tu mówił, należy dodać, że o ile ojcom ogranicza się ten dostęp dowolnie, ja powiem to samo, co Piotr powiedział, tylko po prostu inaczej. O tyle Właśnie konkubent, czy jakiś przypadkowy mężczyzna, który przebywa z tą matką, ma nieograniczony dostęp, nigdy nielimitowany. Nikt go w żadnych O Z S S-ach nie bada, nie sprawdza, jakie on ma parametry. Natomiast ojciec z dnia na dzień zostaje wielbłądem i musi udowadniać latami, że ten wielbłądem nie jest, tak? Ja przypominam tu taką scenę ze słynnego filmu Tato, który już w tej chwili ma chyba ponad dwadzieścia pięć lat, nie pamiętam, może dwadzieścia siedem już w tej chwili. Gdzie jest taka scena, gdzie właśnie sąd przepytuje ojca, czy on umie gotować. No właśnie. Pytanie, czy takiego gacha ktoś kiedyś prze, prze, przepytywał, czy on umie gotować, tak? Gacha, czy też powiem mu bardzo sympatycznie i po angielsku, prawda, nowego mężczyznę, który jest tym erzacem ojca. Otóż oczywiście nie. Nikt nigdy tego nie robi. Jest to taki prosty, logiczny dowód na to, że ojca się uważa za śmiecia, ważna jest tylko matka, natomiast matka w sposób dowolny może pod, jakby podpisać, jest takim żyrantem nowego tego sztucznego nowego ojca. Znaczy ona po prostu jakby, dokładnie tak jakby żyrowała weksel na tego człowieka. I to, co Piotr opowiadał, wszystkie te drastyczne sytuacje są dokładnie dowodem właśnie na alienację rodzicielską. Tu bardzo dobrze Piotr powiedział, że tak naprawdę można powiedzieć, że na dnie tego wszystkiego jest alienacja rodzicielska, z której nie chcecie Państwo zwalczać, tak? Nie chcecie Państwo jej zlikwidować. A to jest taka rzecz, że po prostu nie można, nie można naprawdę, jeśli jest się myślącym człowiekiem, nie zauważyć, że to jest krzywda dzieci. Ja y, mam tu akurat obok y, kolegę Pawła, który całkowitym przypadkiem jest w Warszawie dzisiaj, bo normalnie miałby do nas daleko. Jest to całkowity przypadek, że się udało. Czy ty możesz y, powiedzieć w dwóch zdaniach, jaka sytuacja jest u ciebie? Bo to oczywiście jest jeden z wielu wariantów y, jakby tego same, tej samej historii cały czas. Paweł.
E, dzięki za głos. E, chcę powiedzieć, że mój rozwód trwał sześć i pół roku. Zanim doszło do wyroku, postanowienia sądu o rozwodzie, zaniosłem do sądu uniewinnienie z przemocy domowej, zaniosłem uniewinnienie ze złamania sądowego zakazu zbliżania i kontaktowania się z dziećmi. Zaniosłem do sądu jeszcze jakieś tam miliony innych papierków. I wiecie co Państwo?
Wy podatnicy, ja was przepraszam. Ja przepraszam budżet państwa za to, że podałem rękę yy, matce moich dzieci. Kiedyś tam na samym początku drogi. Tej dobrej drogi. Nie można, nie, z mojej strony nie można, nie mogę wykasować tej, tego kawałka czasu, które podobno było dobre. Które podobno w opinii matki od samego początku byłem bandytą. I wiecie to Państwo, ja współczuję tej matce. Dzisiaj, kiedy ją widzę, to ją, jej współczuję. Ja, tak mi się akurat złożyło, że trochę jeżdżę po kraju, taką mam pracę, za co bardzo dziękuję losowi. I potrafię wejść na wieżowiec siedmiu, na siedem pięter bez zadyszki. Moje szczęście pewnie by nie weszło na pierwsze. E, co, co do dzieci, dzieci zostały wyrwane z domu jak chwasty. Oderwane od ojca, oderwane od całej rodziny, wyrwane z, ze środowisk szkolnych i przedszkolnych, gdzie były przyjaźnie dziecięce, które prezentują. Wiecie Państwo, ja w tamtym roku w okresie Bożego Narodzenia miałem parę dni wolnych. E, I spotkałem się z połową e, chyba mojej klasy podstawówki. Żeśmy sobie pogadali, nieważne, że była pogoda taka jak dziś. Myśmy stali w deszczu, śmiali się, płakali i rozpamiętywali te nasze piękne nasze dzieciństwo. I teraz hmm, tak na... Chyba, ja nie wiem, e, przychodzi na rozwodówkę, na, na przemocówkę do mnie najlepsza przyjaciółka matki, która zeznaje, że pierwszy raz oskarżonego widzi na oczy. Kiedy zapytałem, weszła uśmiechnięta na salę, radosna. Kiedy zapytałem po skończonych zeznaniach, czy mogłaby powiedzieć sądowi, czy była w miejscu i czasie, o którym opowiada. Owa pani spuściła wzrok, uśmiech spadł gdzieś pod podłogę. Nie miałem odwagi zapytać, czy policjant, który ją przesłuchiwał, pałą po mordzie napierdalał, czy też strzelał do głupiego łba.
Musiałem zapytać. Jak się ugryzłem w język, to mimo, że minęło teraz siedem lat, ja jeszcze czuję to ugryzienie.
Teraz się nie ugryzie.
No nie, no teraz, to, teraz chcę Państwu powiedzieć, że mm, przez tyle lat z początku było trudno, a potem, a potem stwierdziłem, że nie takiego mnie rodzice chcieli widzieć. Zawsze wszyscy wiedzieli, widzieli mnie radosnego, wesołego i takim mam zamiar zostać do końca. I mam jeszcze jedną rzecz do wszystkich senatorów i posłów, które dane mi było spotkać na swojej drodze. Wstydźcie się! Wstydźcie się! Tyle. Dzięki.
Dzięki jeszcze raz. Ja powiem taką rzecz jeszcze, która mi przychodzi do głowy za każdym razem, jak jestem w tym miejscu. Otóż e, wielu z nas e, dotarło do, bezpośrednio do jakiegoś posła, bezpośrednio do jakiegoś senatora. Wielu z nas dotarło do nawet prezydenta, do premiera. I za każdym razem właściwie gdyby spróbować uśrednić, no ja jestem informatykiem, to mam skłonność do takiej algorytmizacji rzeczywistości, to powiem w ten sposób, że gdyby to tak wszystko spróbować podsumować, jaki to jest schemat, to wszyscy ci ludzie mówią, że oni, tak, tak, oni doskonale wiedzą o tym i że oni się no, głęboko nad tym pochylą. No więc powiem, powiedziałbym tak, że wszyscy z nich się tak mocno pochylają, że jakoś ciągle nie dotknęli tej sprawy przez te wszystkie lata. I powiem, że kompletnie bez wyjątku,
Może eunuchy?
no nie wiem, czy powinienem się oddawać jednak mikrofon, ale w każdym razie nie wiem, jak to się dzieje, że nic z tego nie wynika ciągle. To znaczy, jak to w ogóle jest możliwe, że czy to jest naprawdę tak, że Państwo już po pięciu minutach zapominacie, o czym była mowa, jaka jakby, o, jak, o jakiej ważnej sprawie my mówimy, czy to jest raczej e, inny efekt, to znaczy, że Państwo po prostu oszukujecie, tak? Mówiąc prostym językiem, e, po prostu robicie ludzi w konia, po prostu. I to jest tak, że Piotr ode mnie wyraźnie żąda, żebym to jakoś skwitował soczyście, ale nie zrobię tego, to pozostawię Piotrowi do dyspozycji. W każdym razie powiem tak, że to jest naprawdę przerażające i mógłbym przytoczyć tu szereg właściwie Yy, fatalnych przykładów i od strony PiSu, i od strony P O. Po Konfederacji już się Piotr tu troszeczkę przejechał. Ja bym powiedział tak, może tam ktoś wśród Państwa jest jeszcze, który rozumie, że krzywdy dziecka trzeba jednak powstrzymać. Nie jednego dziecka, tylko wszystkich tych dzieci. Może ktoś z Państwa naprawdę zrozumiał tą historię z Kamilkiem, a nie tylko uronił łzę, tak jak wszyscy, że coś złego się stało. Może ktoś z Państwa naprawdę rozumie, co tu się dzieje. Ale ja mam poważne wątpliwości, czy tak rzeczywiście jest chwilami. Bardziej mi się wydaje, że Państwo cały czas jesteście ustawieni na jakiś taki krótki metraż, to znaczy, że trzeba w następnych wyborach się dać wybrać. Może nie warto zadzierać z kobietami, no bo to wyjdą na, w, w jakichś marszach, prawda, czarnych, szarych albo jakichś innych na ulicę. Może to jest po prostu tak. Ale powiem szczerze, no, normalny myślący człowiek, i ujmując to trochę inaczej niż Piotr, może bardziej elegancko i bardziej po angielsku, człowiek, który ma jakiś honor w ogóle, który w ogóle jakby coś sobą reprezentuje, to powinien mieć odwagę zajmować się rzeczami, którymi się należy zajmować, a nie od nich uciekać po prostu. No to jest kompletnie samobójcze. W takim rozszerzonym tekście, który żeśmy umieścili przed tą manifestacją, która, podkreślam, jest manifestacją ad hoc, ponieważ o tym, że sprawa petycji wielokrotnej będzie nagle ponownie rozważana tutaj właśnie obok w Komisji Senackiej do spraw petycji, to po prostu wiemy od wczoraj, od połowy dnia. I tylko, i tylko dlatego tu jesteśmy właśnie. I to się i tak udało. Yy, zaraz ci oddam, Piotrze. Yy, rozumiem, że chciałeś bezpośredni jakiś przekaz, tak? Proszę cię bardzo.
Wy chamy siedzące tutaj w tym budynku w Senacie, to jeszcze dopowiem dalszą część historii. Może w te puste łby coś wejdzie, a jak nie, stanąć przed ścianą i walić łbem. Proszę Państwa, to, że ta hołota jest winna tego, co mamy, to jest jedno. Natomiast jest jeszcze jedna banda. Kasta! Sędziowie, proszę Państwa. Opowiem teraz Wam historię, żebyście zrozumieli Państwo, z czym mamy do czynienia. Ja tu specjalnie używam słowo czym, nie kim. Kamilek z Częstochowy, cała Polska podniecona, jaka to się stała krzywda. Dziecko zamordowane w drastyczny sposób. Kto